Dobra babcia, dobra, dobra. Ja muszę lecieć, bo ponieważ e, ze kombajnista akurat matadorem, e, klasem e, przyjechał i żniwa robi, ja mu akurat pokazałem pole, dobra. E, później, e, później akurat e, przyjdę, porozmawiamy. Bo ja żniwa akurat robię. Dobra, sprawdź, muszę tutaj akurat pozamykać. E, e, dzień dobry Państwu na dzisiejszym vlogu. Na początku vloga mieliście rozmowę z babcią, nie było słychać, bo, bo daleko było, ale ja lepiej słyszałem. I dzisiaj e, będę akurat widzowie żniwa robił, bo przyjechał sąsiad matadorem. I opo-, e, oporowo robię żniwa dzisiaj. No tam widać akurat na wprost. Muszę uważać, żeby psa akurat nie rozjechać. Jak będzie, e, jak będzie za głośno na vlogu, to sorry, e, przepraszam. Bo ja ten film nagrywam akurat na poniedziałek. Na godzinę e, piętnasta lub szesnasta. Zobaczymy, jak ja godzinowo e, będzie mi pasowało. I zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. I napiszcie hashtag e, żniwa. To przypnę serduszko w komentarzu. Albo napiszcie vlog. E, rolnicy. Coś wymyśl, to ja przypnę. Dobra. Trzeba podczepić. Zasiadam i jadę, po pe-, bo czeka na mnie, bo ja akurat y, poszłem na szybkiego do domu. Bo, bo kombajniście akurat mówiłem. Coś załatwić. Prywatnego. A tak ogólnie to y, poszłem szybko do domu akurat, żeby wziąć, e, brać kamerę i dla Państwu nagrać akurat vloga. To jest prywatna e, rzecz, nagrywanie e, odcinków dla widzów, bo kamerę akurat wziąłem i babcia po prostu mnie zagadała. Pytała się, co na obiad bym chciał akurat i pytała mnie się, czy ja przy okazji do sklepu bym nie poskoczył. Ja powiedziałem jej, że żniwa robię i przyjechał na usługi i nie ma czasu. Matadorem, bo na początku akurat widzowie e, słyszeli sta.
Jak będzie kamerka się zacinała się, to nie jest mój problem, bo to jest kamerki, bo ona czasami lubi się przegrzewać się, że będzie gubiła akurat klat, e, klatki. Czasami może przegrzać się tak, że, że się nie zapisze materiał, że wyrzuci nagranie. Trudno, będę nagrywał do ostatniej kropli krwi, żeby mieć akurat lepszy materiał nagrany. Bo wczoraj akurat się pobawiłem się kamerą, żeby lepsza jakość była. O, jest Matador. A, kobieta kosi. E, my, za, e, zapomniałem akurat, że miała, miała jego żona akurat przyjechać e, kosić, bo mąż akurat ten nogę złamał. Po prostu z kombajna zeszedł, e, schodzi, e, schodził e, z kombajna, się pośliznął, tak, tak się pośliznął, że nogę akurat złamał. E, z kombajna akurat scho-, e, z, zeszedł. I, i, I syn akurat potem przejął kombajna, a jego, a jego nie ma, bo ponieważ e, pojechał coś tam e, załatwić raz, e, coś z ojcem. Ale ojciec jest na chorobowym, bo chorą nogę ma, bo z, e, złamaną, bo pośliznął się i pośliznął się, uderzył, uderzył tak, że, że go zabolało, okazało, że złamana. E, żona akurat e, za sterami. I będę akurat tutaj też widzowie robił prasowanie. Ja, ja pójdę wam akurat pokażę, bo jej mówiłem, że będę vloga nagrywał. Ona powiedziała mi, że jej to akurat oczywiście nie przeszkadza. Pójdę do Baśki, to powiem, czy już akurat trzeba wyładowywać. Baśka, już? Trzeba podjeżdżać? Dzięki. Powiedziała akurat, trzeba podjeżdżać. Dobra, idę akurat widzowie do y, ciągnika, bo, bo muszę akurat e, podjechać. E, rozładunek zrobić. Ale ona stanęła. Posianym to to widzowie ja nie będę rez ryzykował.
Jeszcze omijaka zrobiła, bo ponieważ że krzak był i chciał i pewnie chciała krzaka ominąć, żeby po prostu kombajna nie uszkodzić, żeby w środku coś nie e, zmieliło. Drzwi mam akurat, bo ja drzwi ściągnąłem z wyglądu na to, że gorąco jest, żebym się nie udusił. Ja akurat do niej tam podjadę, e, rozładunek zrobię i wtedy widzowie ja do was, e, e, do was wracam, bo jeszcze porozmawiam na prywatne e, rozmowy, co widzowie nie mogą o tym się dowiedzieć. E, prywatność e, uszanować. Dobra, już jestem, już wszystko załatwiłem i Gigant, Matador, to ta lepsza wersja akurat widzowie, bo się pytałem. Bo ta, taki, taki typowo stary. Nikt akurat by nie chce na usługi brać, z wyglądu na to, że dużo rolników już akurat więcej e, hektarów ma i, i duże pola. Ja mam małe pola, oni by akurat na usługach nie robią, oni u siebie też akurat e, kosą, ale nie mieli w planach co robić, to e, e, przyjechała do mnie na usługi, żeby zarobić akurat e, pieniądze, bo ja już akurat za, usłu za usługi e, zapłaciłem. Za całe skoszenie pola, nie za hektar, nie za godziny, tylko ogólnie na cena za skoszenie co, e, całe te pole. E, tysiąc złotych akurat zapłaciłem, bo tak akurat e, się ugadałem. E, tak akurat, e, tak akurat się dogadałem, tak chcieliśmy, że, żeby była taka kwota tysiąc e, złotych. To uczciwa cena. Ona tutaj akurat robi manewry po to, żeby wykręcić, żeby ładnie akurat tutaj skosić. Żeby omijaka nie została tam zostawiała, bo ja wam akurat mówiłem, żeby nie zmielić akurat gałęzi, żeby kombajn, żeby awarii nie miał. Ja jeszcze przy okazji widzowie zrobię miniaturkę. Ja pamiętam na kolonii ma taka pani jedna, taka starsza emerytka, gangsterka, co ona czuje się jak, jakby była młoda, jakby miała osiemnaście lat. E, tak się czuje. Ona czasami, czasami zachowuje się, jakby była niedojrzała nastolatką.
I też e, robi przekręty, ona też się nazywa e, Janina. I pani Janina też akurat e, posiada mat- Matadora na gospodarstwie. I pasuje y, do niej akurat taki kombajn, ale kupiła już e, nowoczesny kombajn z e, technologią. E, bardziej dużo dodanej e, technologii. Kupiła chyba klas, chyba klasa e, domina, e, dominatora. Uważaj proszę, żeby nie walnęła. Żeby nie doszło do stłuczki, żeby wypadku nie było. Bo potem nie chcę, e, potem nie chcę się kłócić. A tu jest mój Ursus pięćdziesiąt pięć. <laughs> A samochody stoją, a nie jadą. Nie wiem dlaczego akurat tak jest. Jadą, nie jadą, stoją. Myślą, myślą, a dalej stoją. Nie wiedzą, co mają ze sobą akurat zrobić, tak jakby by, by kierowca wygrał e, prawo jazdy w chipsach. To denerwujące jest. Droga wolna, stoją. <laughs> Boją się, że kombajn ich, że kombajn akurat zestaranuje. Ja jeszcze kolejne pola mam do skoszenia. I też akurat będę musiał porozmawiać, ale rozmawiałem. Powiedziała, że jeszcze do tego tematu wróci i porozmawia. Miał, miał przyjechać akurat ten. Mój e, kumpel miał przyjechać, rolnik Jan. Ale u siebie ma akurat e, dużo pracy i nie, wy, nie ma czasu akurat na usługi przyje, e, przyjechać. Powiedział, chyba prawdopodobnie e, się nie uda się zrealizować akurat e, na usługi e, przyjechać, bo nie mam czasu, bo ja też u siebie mam e, żniwa i też mi e, doszły hektara i duże e, pola ma. I, dodat i dodatkowo został więcej, więcej dużo pracy. I powiedział, że w tym roku e, sezon na żniwa to prawdopodobnie nie będzie. Dlaczego? Bo za dużo roboty ma, bo ma duże pola i hektary akurat e, doszły mu na gospodarstwo do skoszenia. I powiedział, że u siebie musi zrobić, bo u innych to też nie się nie wyrobił, bo im akurat też innym e, odmówił z wyglądu na to, że dużo roboty ma. I powiedział, że, że nie da rady, bo u siebie ma akurat żniwa i, i musi też robić.
Oni tu już... Oni przyjechali z wyglądu na to, że u siebie mają jeszcze dwa pola e, do skoszenia, ale im się nie śpieszy się, to do, to do mnie akurat przyjechali tym ma, maga, Matadorem gigantem. Bo oni też mają takie pole jak ja, co teraz akurat na nim jestem. O tyle hektar, e, tak, takie pole, o takie małe takie hektary. Oni chyba prawdopodobnie mają z osiem hektarów. Nie ma hektara. Tyry, tyry. Z osiem hektara coś, coś tam typu. I T P. E, tyle mogą akurat widzowie e, posiadać. Coś, coś tam wspominała. Monsters jej akurat wspomina, że z osiem hektara przynajmniej max. Jak laguje, to sorry, przepraszam, to kamerka. Bo muszę ją ustawić tak, żeby nie lagowała. Jeszcze będę musiał e, zainstalować do kamerki e, funkcję F P S-y, bo wtedy będ-, e, będą widzowie akurat widzieć F P S-y, bo ponieważ muszę zainstalować komputerowo taki, ster-, e, taki sterownik, żeby wyświetl-, żeby mógł akurat w kamerce GoPro wyświetlić akurat, e, liczbę F P S-ów. To napiszcie widzowie, czy to dobry pomysł akurat wgrać taką wtyczkę akurat do, ka-, e, do kamerki GoPro F P S, żeby widzom, e, pokazywać, to wtedy na nagraniu będzie widać. Nie ma kobieta hektara. Co ona robi? A dobra, omijaki kosi. Ona poprawia. Bo Monsa akurat kiedyś ją opieprzył, była awantura o, o to, że były omijaki. I postanowiła zrealizować swoją poprawę. Żeby na bieżąco, na spokojnie, e, zmucić akurat, e, omijaki. Żeby omijaków akurat nie zostawiać. A potem to oczy boli, jak się pas, patrzy się na to. O, posła. Gdzieś wysiadła. Pe- o, idzie do mnie. Ja wyłączam kamerę, bo znowu prywatna roz... Dobra. Sorry, przepraszam, że to było pokazane, ale GoPro ma to wgrane. Bo pozwolenie akurat widzowie dostałem na kombajna. Bo się zapytałem. Bo ja nigdy akurat takim kombajnie nie siedziałem. Chcia-, chciałem widzowie pokierować kombajnem. Umiem nim jeździć, bo mi pokazała, jak się jeździ. I chciałem akurat, e, rozładunek zrobić.
Bo pierwszy raz akurat za sterami takiego kombajna. Kiedyś to mieliśmy widzowie snopowi, snopowizałkę. Ale już nie ma. Po, e, daliśmy akurat na złom. Posła snopowizałka na złom. E, przypiesz Boże. Jak idzie? Jak? Ładnie, prestiżowo. Hmm. Ale dużo widzowie tutaj sypło. Mniam. E, podniecam się tym, że dużo mi wsypło, bo ponieważ że więcej akurat sobie zarobię. E, kasiory, bo na zimę będę akurat wywoził. Będę wywo-, wy-, wywóz będzie na zimę, bo, bo wtedy lepsze ceny są, droższe. Dobra, kombajna ko-, e, kobiecie oddaję i kobieta jedzie. Bo ona idzie, nie będę nagrywał. Bo też znowu jakaś rozmowa będzie prywatna. Uszanujmy to. Dobra, jestem u siebie w Ursusie pięćdziesiąt pięć. Jadę akurat na gospodarstwo i do silosa wysypię zboże. I wtedy będzie fajran na dzisiaj z tym odcinkiem. Powiedziała, że jedzie akurat jeszcze u siebie kosić, żeby jej nie uschło pole. Wracam na gospodarstwo. Całe te oporowe gospodar-, gospodarzenie. Napiszcie widzowie, jak wam się podobały żniwa. Na razie to trzeba poczekać w cierpliwości. O, przepuszczają mnie. E, dziękuję, dzięki. Że machnąłem im ręką. Głupie te, te kolizje. Kurwa o, nerwica. Muszę pójść i porozmawiać z kierowcą i awanturę zrobić. Bo kolizję spowodowało. Dobra. Nie będę akurat na odcinku tego mówił, żeby e, filmu, żeby mi nie usunęli, bo mogą cenzurę akurat na ten film założyć. Awantura była, krzyczałem. Powiedziałem, jak ty bar baranie jeździ, to ci dam pozwolenie, on mówi, że to ja mu wjechałem. I T P T dalej. Dalej nie będę mówił, bo wulgarnie akurat mówiłem. Powiedziałem, po, po, po co ty we mnie wjechał?
<laughs> On mu, a on mi powiedział, że to ja akurat pierwszy wjechałem. Ja mówię, ty się zatrzymałeś, ja skręcałem, to, to on we mnie wjechał. I nie mogliśmy się dogadać, kto pierwszy akurat to zrobił. Chciał na policję dzwonić. Ale powiedziałem, bez policji da się dogadać. Chciał, żebym ja go przekupił akurat kosiorą. Powiedziałem, przy sobie nie mam. Powiedziałem jeszcze przy okazji, nie mam. Nie dam, bo nie mam. Jakbym miał, to bym ci nie dał. On powiedział, jak nie dasz, to na policję. E, zgłosi za, e, za wypadek. Ja, ja powiedziałem, jak to zgłosisz, to, to samochodu nie będziesz miał. Bo, bo sam, bo, bo wezmę twój samochód i na złom akurat e, oddam. On mówi do mnie, nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz i głupot taki nie gadaj, bo ty takie rzeczy nie zrobisz. Ja powiedziałem, rolnik ma e, pierwszeństwo, a on się pcha i, i uderzył moją przyczepę. Dobrze, że nic się nie stało, tylko ryska się stała. I były jeszcze wulgarne słowa, jeszcze się kłóciliśmy. Ale w końcu się dogadaliśmy się. E, dobry uczynek zrobiliśmy, dogadać się. Słownie. Być miły i kulturalny. Muszę do tyłu przyczepą. Ładnie i starannie. Żeby większego łuku nie zrobić. Bo ja, bo ja, bo ja słabo potrafię jeździć, manewrować przyczepą do tyłu. Ale się, się uczę się, żeby się nauczyć ładnie. Krótki odcinek, ciekawy odcinek, to napiszcie widzowie, jak wam się podoba. Napiszcie swoją opinię. Dobra. Jeszcze można, widzowie. Pozwolić se można. Precyzowo do tyłu. Czyli chodzi o, o to, żeby elegancko wyszło. Dawaj, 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 dawaj. Nie w le... prawo mi chodzi, żeby, żebyś w lewo akurat skręcał. Będę widzowie walczył do ostatniej kropli krwi. Manewrami. Nie poddam się. To jest łatwy sposób. Mogę zrobić łatwiejszy sposób. Tak, żeby sobie nie marnować akurat czasu i widzom. E, widzom akurat nie zabierać czasu.
Trzeba akurat bliżej podjechać, bo inaczej to się nie da. Muszę uważać, żeby akurat tego nie rozwalić, żeby nie zepsuć. Bo to jest moja jedyna przyczepa na gospodarstwie. Muszę podjechać tak, żeby na, na ziemię nie, wy, nie wysypać, tylko prosto do muchawy, do tego do silosa, żeby wszystko się zmieściło. Nie chcę tak do tyłu, bo wszystko wysypie się na ziemię. E, gdzie? Bo ja mam akurat, widzę, komputerowo to zrobione. Nowa technologia. Rozładunek. Nowa technologia. Nie. Nie. Bo zepsuję jeszcze przy okazji przyczepę. Co ty robisz? Nudzi ci się? Naprawię to, widzowie, jeszcze burtę otworzę i wysypię. Dobra, widzowie, ja mówię, e, ile wsypło, bo ponieważ ze silos ma też e, licznik zbudowany, wykrywa ile jest e, ton e, tego, co wsypnąłem, bo była modernizacja tego silosa pod nowoczesne czasy. Licznik to li policzyło mi, widzowie, że jest trzy tysiące sześćset, trzy tysiące sześćset trzydzieści dziewięć e, litrów e, pszenicy. Tyle, e, tyle akurat nakosiłem. O, licznik S P S odpaliłem. Jak coś, to dokleiłem. Żeby widzowie wiedzieli, że ja bym takie coś bym wgrał akurat do kamery. To było akurat, widzowie, sześćdziesiąt F P S to była atrapa, to była naklejka. Żeby widzowie wiedzieli, o co chodzi, żeby mogli się wypowiedzieć się w komentarzu. Ja tutaj sobie zaparkuję, bo będę dalej jeszcze kosił. Tylko, tylko trzeba poczekać. Bo oni też u siebie muszą e, zrobić, żeby im nie uschło. Ja pójdę, jeszcze wam pokażę. Tutaj jest łąka. Wszystko akurat jest ogarnięte. A tutaj jest, widzowie, e, rzepak i e, czarne żniwa trzeba e, zrobić i trzeba e, poczekać, widzowie, na usługi, bo ja swojego kombajna nie posiadam. sześćdziesiąt F P S to naklejka jest, nakleiłem podczas mon montowania filmu.
Tam jest, tam jest pole moje. Tutaj jest moje pole. Jeszcze gdzieś tam jeszcze jest, ale jednak akurat nie będę e, pokazywał wam, bo ja chcę to na, oś na odcinku pokazać. A, to te właśnie pole, o te pole mi chodziło z kukurydzą. Bo właśnie o te pole mówię, dobra, teraz mogę pokazać, widzę wszystko co jak jest. Tam pokazałem. Pokazałem, jak się jedzie akurat na te pole. Właśnie o tym polu mówiłem. A ja sobie po rowach chodzę. Jeszcze przy okazji, <laughs> żeby mnie samochód nie rozjechał i mokre mam nogi, buty. Zamykam, żeby cygany nie wlazły. Znowu naklei, nakleiłem sześćdziesiąt F P S ów. Trudno. Następnym razem to wgram do kamery. Tutaj pozamykam, żeby nie, nie zarwało się. Bo wichury są takie, co mogą spowodować zniszczenie. I przybliżę sobie e, kamerę i zdjęcie sobie zrobię na pamiątkę. Zrobiłem sobie zdjęcie na pamiątkę i widzimy się, widzowie, w następnym odcinku. Do, do zobaczenia, na razie trzymajcie się, widzimy się w następnym vlogu. Nara. Zostaw łapkę w górę i suba i komentarz.